Kurde, nie przenoś się tak.
Cześć! Zaraz przyjdę.
But
A nie ma tam Natalii?
2, 4, 0, 5, 2, 4, 0, 4,
Takie problemy. Problemy z głuchymi pracownikami. Trudno tak w jednym zdaniu powiedzieć, natomiast nie nazwałbym tego problemami. Jest to pewien problem, nie problem, może trudność w porozumiewaniu się na samym początku dla osoby słyszącej. Natomiast jeśli przełamiemy tą sprawę porozumiewania się, czyli opanujemy jakieś podstawy podstaw języka migowego i z obydwu stron będzie dobra wola, to praktycznie bariera zanika. Druga sprawa, trzeba pamiętać, żeby przygotować stanowisko pracy dla osoby głuchoniemej. Nie może to być stanowisko tak jak dla osoby słyszącej, że mu się z czasem dopowie. Od samego początku, czyli na początku dnia bądź na początku jego pracy, stanowisko pracy powinno być przygotowane tak jak należy i zorganizowane. No i to są jakby dwie takie sprawy, o które należy zadbać, natomiast nie nazywałbym tego problemami.
Na pewno z osobami niesłyszącymi są problemy, tak samo jak z każdymi innymi pracownikami. No, z osobami niesłyszącymi w sumie mamy jeden może największy taki <laughs> najpoważniejszy problem to jest taki, że oni wiadomo pracując, no nie mogą sobie porozmawiać tak jak my to robimy w czasie pracy, że możemy pracować, ale rozmawiać normalnie. Natomiast osoby głuchonieme, żeby sobie porozmawiały, to muszą niestety używać rąk do migania. I to jest właśnie taki problem, że po prostu no jeżeli używa rąk, wtedy nie pracuje, tylko miga. No jeżeli im się zwraca uwagę, oni się wtedy denerwują, że dlaczego innym słyszącym Wolno porozmawiać, wolno wymienić jakieś swoje, powiedzmy, uwagi, poglądy i tak dalej, natomiast im nie. I to jest właśnie problem, największy problem w sumie tutaj nasz z osobami niesłyszącymi, to jest właśnie taki, no, z miganiem w czasie pracy. Wiadomo, że nikt im nie zwraca uwagi na to, że oni migają, jeżeli to jest robione, nie wiem, chwila, moment, jakaś tam wymiana zdania i już. Ale czasami jest tak, że jak nie ma mistrza czy brygadzisty na sali, to potrafią sobie odłożyć pracę na bok, a jednak porozmawiać migając. To jest właśnie problem z osobami niesłyszącymi. Tak poza tym pracują jak wszyscy inni pracownicy, są zdolni. Oczywiście wiadomo, że jedni bardziej, inni mniej, ale na pewno każdy sobie w tej pracy radzi i w sumie większych problemów jako takich nie ma, jeżeli z nimi możemy się dogadać, a możemy, bo znamy, powiedzmy, język migowy na tyle, że potrafimy się z pracownikami dogadać, no to wtedy na pewno sobie radzimy i jest wszystko w porządku. No, bywa i tak, że tłumaczymy coś, a pracownik albo nie zrozumiał, albo po prostu <laughs> nie chce zrozumieć. No, też są różne takie niuanse, ale to są sporadyczne rzeczy. Także największy w sumie problem z osobami niesłyszącymi to jest właśnie ten, o którym powiedziałam wcześniej, ta miganie w czasie pracy. Niestety, tak to wygląda.
Obawy dotyczyły przede wszystkim o reakcję klientów w kontakcie z osobami niesłyszącymi. Jednakże do tej pory nie otrzymaliśmy ze strony klientów żadnych uwag lub też zastrzeżeń w tej sprawie.
Idę po rzeczy, bo oczywiście wszystkie wyszły, no. Chwila. Muszę stamtąd bardzo. Dobra. A to trzeba tam sobie usiąść. Nie, na fotelu. Nie, nie, nie.
Przepraszam?
No właśnie. Tak. Tak. Tak.
Bam.
Tak. Tak, tak, tak. Dokładnie. Tak.